Czujesz czasem, że stres bierze górę, a serce zaczyna walić jak szalone? Mam dla ciebie coś, co może to zmienić. W ciągu zaledwie kilku minut pokażę ci prostą technikę, która pomoże ci odzyskać wewnętrzny spokój. Znajdź tylko wygodne miejsce i zacznijmy. Witaj. Cieszę się, że tu jesteś. W tej wspólnej przestrzeni nauczymy się, jak świadomie wpływać na swój wewnętrzny spokój. W dzisiejszym świecie, który ciągle pędzi i wiecznie czegoś od nas wymaga, uczucie przytłoczenia i niepokoju stało się niemal naszą codziennością. Serce wali, myśli galopują bez ładu i składu, a w ciele czujemy ciągłe napięcie. Brzmi znajomo? To sygnały od naszego układu nerwowego, który krzyczy, że jest w trybie walki lub ucieczki. A co jeśli powiem ci, że masz w sobie wbudowany, naturalny przełącznik? Mechanizm, który w zaledwie kilka minut potrafi przestawić twój organizm w tryb odpoczynku i regeneracji. Tym magicznym przełącznikiem jest koherencja serca. I chociaż nazwa brzmi naukowo, sama idea jest niezwykle prosta. To stan, w którym świadomie wprowadzasz swój organizm w rodzaj głębokiej synchronizacji. Gdy to się dzieje, rytm serca, oddech i fale mózgowe zaczynają ze sobą idealnie współgrać. Wykres pracy twojego serca, który w stresie jest chaotyczny i postrzępiony, zamienia się w piękną, gładką i regularną falę. Jak to działa? Poprzez świadome spowolnienie oddechu do około pięciu do sześciu razy na minutę wysyłasz potężny sygnał do swojego mózgu. Ten sygnał pędzi przez nerw błędny, taką naszą wewnętrzną autostradę informacyjną, łączącą mózg z sercem i resztą ciała. Spokojny, rytmiczny oddech to dla mózgu informacja: hej, wszystko jest w porządku. Jesteś bezpieczny, możesz wyluzować. W odpowiedzi cały system zarządzający stresem i relaksem wraca do równowagi. Korzyści z regularnej praktyki są naprawdę zdumiewające i potwierdzone badaniami. To nie tylko natychmiastowa ulga w napięciu. Osoby, które regularnie praktykują, zauważają, że lepiej śpią, wzmacnia się ich odporność, obniża ciśnienie krwi i spada poziom kortyzolu, hormonu stresu. Co więcej, zyskują jasność umysłu, lepszą koncentrację i stają się bardziej stabilne emocjonalnie. To jak wciśnięcie przycisku reset dla całego organizmu.
Technika, którą zaraz poznasz, jest banalnie prosta i dostępna dla absolutnie każdego. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu. Wystarczysz ty, twój oddech i chwila uwagi. Możesz to robić wszędzie. W przerwie w pracy, w autobusie, przed ważnym spotkaniem czy wieczorem, by wyciszyć gonitwę myśli przed snem. I chociaż już pięć minut robi ogromną różnicę, nasza dzisiejsza praktyka będzie odrobinę dłuższa, żeby pozwolić ci w pełni zanurzyć się w tym doświadczeniu. Gotów, by odkryć siłę, która drzemie w twoim sercu? Zanim zaczniemy, znajdź dla siebie ciche miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał przez najbliższe kilkanaście minut. Usiądź wygodnie na krześle, z stopami płasko na podłodze i prostymi plecami, albo na poduszce na podłodze. Możesz też się położyć, jak wolisz. Ważne, żeby twoja pozycja była wygodna, ale jednocześnie pozwalała zachować uważność. Delikatnie zamknij oczy, a jeśli nie czujesz się z tym komfortowo, po prostu opuść wzrok. Pozwól dłoniom swobodnie opaść na kolana lub uda. A teraz weźmy jeden wspólny, głęboki oddech. Wdech przez nos i powolny, długi wydech przez usta, uwalniając całe napięcie, które nazbierało się w ciągu dnia. Pomyśl teraz przez chwilę, czego najbardziej potrzebujesz w tym momencie. Może spokoju? Odpuszczenia? A może po prostu chwili wytchnienia tylko dla siebie? Niech ta intencja towarzyszy ci podczas naszej praktyki. I pamiętaj, że myśli będą uciekać. To zupełnie normalne. Taka jest natura naszego umysłu. Kiedy to zauważysz, nie denerwuj się. Po prostu z życzliwością sprowadź swoją uwagę z powrotem do oddechu. Jesteś we właściwym miejscu i robisz to dobrze. Zacznijmy od skupienia uwagi na oddechu, takim jaki jest w tej chwili. Nic nie zmieniaj, po prostu go obserwuj. Poczuj, jak powietrze wpływa przez nozdrza. Może czujesz delikatny chłód. Śledź jego drogę w dół, do gardła, do płuc. Zauważ, jak twoja klatka piersiowa i brzuch naturalnie unoszą się i opadają. Bądź świadkiem tego cudu, który dzieje się w tobie bez przerwy.
A teraz powoli nadamy naszemu oddechowi nowy, harmonijny rytm. Będziemy oddychać w tempie, które naturalnie wprowadza serce w stan koherencji. Wdech będzie trwał pięć sekund, a wydech również pięć sekund. Poprowadzę Cię na początku. Zaczynamy. Powolny wdech przez nos, licząc w myślach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I spokojny wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. I wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Kontynuuj w tym rytmie. Wdech na pięć, wydech na pięć. Poczuj, jak z każdym takim oddechem twój system nerwowy dostaje sygnał, że wszystko jest dobrze. Z każdym wydechem pozwalasz odejść napięciu z barków, ze szczęki, z czoła. Ten rytmiczny oddech jest twoją kotwicą w teraźniejszości. A teraz przenieś swoją uwagę z oddechu na fizyczną przestrzeń swojego serca. Skieruj całą świadomość na środek klatki piersiowej. Jeśli chcesz, możesz nawet położyć tam dłoń, żeby poczuć to połączenie mocniej. Wyobraź sobie, że oddychasz przez swoje serce. Powietrze wpływa prosto do twojego serca z wdechem, napełniając je światłem. A z wydechem to światło rozprzestrzenia się z serca na całe twoje ciało. Wdech do serca, wydech z serca. Kontynuuj oddychanie w rytmie pięć na pięć, całą uwagę trzymając w centrum klatki piersiowej. Może poczujesz tam ciepło, delikatną wibrację lub po prostu energię. Teraz zrobimy kolejny krok, by pogłębić ten stan. Świadomie przywołamy w sobie dobre, regenerujące uczucie. Badacze z Instytutu HeartMath odkryli, że emocje takie jak wdzięczność, miłość czy troska mają niezwykłą moc harmonizowania rytmu naszego serca. Przypomnij sobie osobę, zwierzę, a może miejsce, które kochasz lub za które czujesz ogromną wdzięczność. Może to twoje dziecko, partner, przyjaciel, ukochany pies czy kot. Albo ten piękny zachód słońca, który kiedyś widziałeś. Przywołaj ten obraz w myślach tak żywo, jak tylko potrafisz. I poczuj to.
Pozwól, aby uczucie, które towarzyszy temu wspomnieniu, miłość, radość, głęboka wdzięczność, wypełniło cię w całości. Poczuj je w swoim sercu. Pozwól mu rosnąć i rozlewać się z każdym spokojnym wdechem. Oddychaj tym uczuciem. Wdychaj wdzięczność. Wydychaj spokój. Poczuj, jak twoje serce dosłownie mięknie i otwiera się pod wpływem tej emocji. Każde uderzenie serca staje się teraz falą pozytywnej energii, która dociera do każdej komórki twojego ciała. Jesteś teraz w stanie koherencji. Twoje serce, umysł i emocje są w pełnej synchronii. To twój optymalny stan, w którym ciało się leczy, a umysł odzyskuje klarowność. Poczuj tę wewnętrzną spójność, ten głęboki spokój, który jest twoim naturalnym prawem. Pozostań w tym stanie jeszcze przez kilka chwil. Kąp się w uczuciu spokoju i wdzięczności, które sam dla siebie stworzyłeś. Jeśli umysł gdzieś ucieknie, delikatnie, ale stanowczo sprowadź go z powrotem do serca i tego ciepłego uczucia. To jest twoja bezpieczna przystań. Bardzo powoli, bez pośpiechu, zacznij przygotowywać się do powrotu. Pozwól, aby to dobre samopoczucie zostało z tobą na dłużej. Zauważ, jak teraz czuje się twoje ciało. Jaki jest twój stan emocjonalny. Czy coś się zmieniło w porównaniu do tego, jak czułeś się kilkanaście minut temu? Weź jeszcze jeden ostatni, głęboki oddech. Wdychając spokój i jasność, a wydychając wdzięczność za ten czas, który sobie podarowałeś. Kiedy będziesz gotów, poruszaj delikatnie palcami u rąk i nóg. Łagodnie obróć głową w jedną i drugą stronę. I dopiero wtedy bardzo łagodnie otwórz oczy, wracając pełnią świadomości do miejsca, w którym jesteś. Dziękuję Ci za tę wspólną praktykę. Pamiętaj, że stan koherencji to umiejętność. Im częściej będziesz do niej wracać, tym łatwiej będzie Ci odnaleźć spokój w zgiełku codzienności. Możesz wypróbować prostą metodę trzy sześć pięć, którą poleca doktor David O'Hare. Praktykuj trzy razy dziennie, oddychając w rytmie sześć oddechów na minutę przez pięć minut. To naprawdę świetny nawyk dla Twojego zdrowia.
Jeśli ta medytacja była dla Ciebie wartościowa, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz polubienie i zasubskrybujesz kanał, by nie przegapić kolejnych spotkań. Możesz też podzielić się tym nagraniem z kimś, kto może go potrzebować. Do zobaczenia wkrótce. Niech spokój będzie z Tobą.